<clears throat> Witam Was. Jak tam idę u pracy 125. Otóż tak to wygląda. Wyjąłem teraz przedwczoraj, czy wczoraj, koło zamachowe. Wszystko wymyłem już. Oczywiście to nie jest jeszcze końcowa faza mycia i czyszczenia. Tu w środku też wyczyściłem jako tako jeszcze. No. Tak to wygląda teraz. Tutaj będę musiał jakiś wymyślić ściągacz, żeby ściągnąć to łożysko tutaj w środku, bo nie mogę wybić, bo siedzi bardzo mocno i nie mogę wciągnąć. Tutaj mam koło zamachowe. Nie wygląda źle, może trochę jest przypalone, ale nawet nie ma kolorów fioletowych, żeby było bardzo przypalone. Nie jest takie złe. <clears throat> Więc zostanie. Docisk też zostanie. Jest trochę taki wyślizgany, ale przetrzymy papierkiem ściernym i będzie. I co wam chciałem powiedzieć? Udało mi się tą pokrywę zdobyć. Kupiłem nową. Właśnie tu sobie wbiłem przed chwilą simmering do środka. Tu jest rozmiar 50 razy 70 razy 10. To tutaj taki simmering wybijamy. Znaczy wbijamy, znaczy się. No i teraz będzie... Tu mamy uszczelniacze. To jest uszczelniacz na wał. To jest rozmiar 80 razy 110 razy 12. No. To też będziemy wymieniać tam na wale uszczelniacz. I tu mamy drugi uszczelniacz, który tutaj wbijamy w to do środka. To też oczywiście będę zdzierał tą uszczelkę, mam nową, ale jeszcze będę musiał pojechać do tokarza i tutaj przetoczyć troszkę, bo chyba rozwaliło się łożysko i tutaj śruty po prostu tak wyrobiły. Taką sobie bieżnię tu zrobiły, widać. No i chcę to tutaj trochę podtoczyć, a tam dalej jest dobre, więc uszczelniacz powinien też trzymać. No a to jest ten tryb, który napędza przystawkę od podnośnika. Przystawkę od pompy hydraulicznej do podnośnika i ten tryb wchodzi tutaj. No i tutaj ma wystawać, nie? Nie będę teraz wkładał. Tak wam tylko przełożę, żebyście widzieli. To wchodzi i to jest na dwóch łożyskach po dwóch stronach, nie? No.
I w tej starej budowie był taki problem, że jak była pęknięta na pół, no to te łożyska dwa nie miały osiowości i po prostu przekrzywiło się to, no i wyrabiały się łożyska, wypracowywały się, rozsypywały się, po prostu dostawały luzu, bo nie było w osi. Wiadomo, jak coś krzywo chodzi, to nie będzie długo chodzić. Także tu sobie montuję, zaraz będę wbijał nowe łożysko w tę budowę. To jest łożysko 50 razy 80 razy 16, czyli 60 10. I będziemy je zaraz wbijać tutaj. Chciałem wam nagrać coś, jak pracuję, ale nie mam uchwytu do kamery. Znaczy do telefonu mam, ale nie mam kamery. No i nie mam jak wam nagrywać, jak coś działam. Chyba, że coś pomyślę nad tym uchwytem do telefonu i spróbuję przyczepić tutaj do blachy. Jakby się udało, no to coś bym wam nagrywał tutaj z tych moich prac przy tym ciągniku. No ale wiecie, nie każdy lubi takie długie odcinki. Przeważnie coś, jakąś akcję, takie remontowanie to czasem ktoś ogląda, jak na przykład się remontuje, no to się przydają takie rzeczy jak jakie łożysko gdzie nabijeć, albo jak po kolei to złożyć, no to się przydaje, prawda? Oczywiście ja prasy nie mam, nabijam to młotkiem wszystkie te łożyska delikatnie po trochu w koło i wchodzi, prawda? No. Także tak, co tu wam jeszcze powiedzieć? Po prostu może wam coś dogram jeszcze, jak będę w dalszej części coś działał, bo po prostu nie mam wszystkich części. Znaczy wszystkie, no prawie mam, oprócz tego, że tu muszę podtoczyć, no to też nie mogę tego założyć. No i tutaj muszę ten ściągacz dorobić. No i uszczelniacz tu wyciągnąć ten na wale. Także jak dorobię może ten ściągacz, to wam pokażę jeszcze, jak to będę wyciągał. Także na tę chwilę robimy przerywnik. <clears throat> Chciałem wam pokazać, jak ja wyciągam łożysko z wału, bo po prostu nie szło tego wybić. Tak mocno siedzi. Zrobiłem sobie taki ściągacz i pomału wychodzi.
Musiałem naspawać spawarką po prostu śrubki do tego łożyska, bo próbowałem sobie wbić tam między śruty takie haczyki, żeby to wyciągnąć, ale nie udało mi się tego wyciągnąć. O, wreszcie udało mi się wyciągnąć. A powiem wam, że męczyłem się z tym, jakby was nie skłamać, to za jakieś 3 godziny albo 4, żeby to wyjąć. Tak to wygląda. Może i by było dobre jeszcze, ale kupiłem nowe, no to chciałem wymienić po prostu. No tak to wygląda ten mój ściągacz. Znaczy ściągacz był fajny, miał tu takie haczyki, ale w końcu się wkurzyłem i zaspawałem to, bo już nie szło tego wyciągnąć. Tak to wygląda już poskładane wszystko. Znaczy wszystko, to jest tylko tak włożone, ale tu łożysko już mamy, tą budowę tu tam włożoną. Tutaj tak to wygląda. Ten tryb nie wygląda mi, że jest na środku, no ale tak będzie już. Tamten też wcześniej tak było podobnie trochę z boku, ale tam była budowa pęknięta, o ta strona. I w ogóle tam była wepchnięta tam w drugim kierunku, w tę stronę. No i ciekło przez to, bo tu uszczelniacz nie uszczelniał, bo był za płytko włożony, nie? No, tutaj to później się założy, jak już ten poskładamy tutaj ciągnik do kupy, to wtedy tam będziemy łączyć, bo chcę na tym wałku sobie ustawić sprzęgło, tarczę założyć i docisk, wiadomo. Tutaj też wbiję łożysko zaraz. Tu taka tulejka wchodzi z o-ringiem, też wbijamy. Jeszcze ten uszczelniacz będę musiał wydłubać, założyć nowy, no i będziemy mogli zakładać koło zamachowe. Także na razie to tyle z prac tutaj, nie? Tutaj możemy sobie posmarować tam trochę delikatnie smarem, jak zakładamy. I tutaj te widełki też, tu i z drugiej strony, żeby to lepiej chodziło. Tutaj też możemy dać delikatnie smaru, nie przeszkadza tutaj w niczym, nawet lepiej, bo te łapki, które są na docisku, nie będą się tak wycierać.
No i wiadomo, ten frez też sobie możemy posmarować, żeby nam się to gładko zjechało. Oczywiście nie bez przesady, za dużo nie można, bo potem rozbryźnie nam po całej tarczy, no i będzie sprzęgło ślizgać. Tak tylko delikatnie, żeby tylko było lżej założyć. Tu wam chciałem jeszcze pokazać nową pompę od hydrauliki. Jak nią kręcimy, to aż zasysa tutaj rękawiczkę, a z drugiej strony odpycha. Zasłoniłem sobie tak po prostu, żeby nie nasypało mi się piachu tam do środka. Tutaj to jeszcze przemyję trochę benzyną. A co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Najlepiej części to się myje benzyną, taką jak lejemy do baku, do samochodu. Najlepiej czyści. Można oczywiście jakieś użyć odtłuszczacze, ale wydaje mi się, że tym najlepiej będzie. A co do pompy, zakładam normalną. Ona ma chyba wydajność tam 10 litrów na minutę. To wygląda, wydaje mi się, że mi wystarczy w zupełności. Taka jakby oryginalnie, bo ja tutaj na razie nie mam żadnego tura ani nic, więc nie potrzeba specjalnie grzać oleju. Także tak to wygląda. Tu będę sobie musiał jeszcze dociąć uszczelkę, bo nie udało mi się kupić. Będę docinał z papieru takiego, kupiłem specjalnie na uszczelki. Coś takiego. On jest dość cieniutki. No ale wystarczy. Posmarujemy delikatnie smarem i nie smarem, tylko silikonem i będzie. Tak to teraz pracuje. Dobra.